Siema, witam was wszystkich z pięknego jeziora Głuszyńskiego. Tutaj mam urlop. Dzisiaj na filmiku pokażę wam pora ryb nareszcie. Piękne okonie. Będzie też szczupak. Będę też polował na sandacza. Myślę, że też tu jest. Może uda mi się go złowić. Także co jeszcze? Pokażę wam też, jak się robi dymfki. Dymfki będzie robił mój szwagier. Dobra, nie zanudzę was i zapraszam na film. Woo. Słuchajcie, godą tak cicho, bo nie chcę obudzić sąsiadów. Tu genau na tej kępce już jest domek, śpią. Tak, żeby tak godą cicho. Tak, słuchajcie, każdy powinien zakupić takie zezwolenie na wędkowanie tutaj. Wykupuje się to w sklepie wędkarskim. Ja akurat mam wykupione na 2 tygodnie. 80 zł. Bez tego zezwolenia kara niestety przy kontroli 500 zł. Także opłaca się lepiej dać 80 niż wydać potem 500 zł na sztrofa. Okonie będę chytał, słuchajcie, na takiego wariota. Nie wiem, jak to się nazywa, piszcie w komentarzach, zapomniałem. Zaczynamy. Na niebieski kolor nie chciało chytać, teraz mam taki czarno-czerwony. Taki. Próbujemy. Słuchajcie, jest okonek.
<laughs> Ale się zapiął. Jest pierwszy okonek. Okoń szpetnie się zapiął, bo na kotwica. Ale wpuszczę go do wody. Słuchajcie, jako wędka, że sobie tutaj kupił w sklepie wędkarskim z Jacksona 10 do 30 gram, 2,7 metra. Super. Kołowrotek taki też najtańszy, z 50 zł. Wędka chyba stuwa kosztowała. Żyłka mam 0,10. Najcieńsza, jaką mieli w sklepie. Przypon stalowy. Znaczy to jest chyba z tytanu czy coś tam, nie wiem. Jakby tak szczupak walnął. Także sprawdza się to fajnie, nie ma to ciężkie. Takie okonki, co tutaj są do zabawy. Super sprawa. Dobra, idę na inne molo. Fajnie, bo jest spokój. Oczywiście też chodzą inni wędkorze przez weekend, co tu mają blisko, przyjeżdżają. Wow. To nie ma kaj siednąć. Chociaż zawsze się tam jakieś miejsce znajdzie. Pyk. Ale jak jest u sąsiadów, ich też nie ma. Pojechali. Ale se tu siedna. Pociepia trochę. Wow, wszystko się tu ruszyło. Tak to wygląda, słuchajcie. Że się mój pierwszy filmik widzieli. A jak tu był w czerwcu ta łazieneczka se porobić, to nazwałem to moją Majorką i będę cały czas na to godał, że to jest moja Majorka. O, nasza Majorka. Jest tutaj pięknie. Spokój. La la la. Dobra. Nam się tu nie zawali sam. Postawiono kamera. Próbuję se tu chwilę pociepać. O. Za mną coś tu chodzi. Ciepniemy teraz w ta strona.
Muszę uważać, żeby mi ta kamera zaś nie wpadła do wody, bo już mi rozpadła. Żech ją 2 dni suszył w ryżu i na słońcu. Taki pech. Nowa kamera i do wody. Coś pięknego. Mieli my też odwiedziny. Szwagier był z dzieciami, z żoną. Fajnie. Łebki chyciły, kurde. Filip chycił. Filip chycił szczupaka. Piękna ryba tu chodziła teraz. Chyba też szczupak. Filip chycił szczupaka. Oczywiście puścili my go do wody. A Wojtek fajnego okonia, chyba, nie wiem, z 20, okonka 25 centów, super. Chłopaki łowią, kurde, lepiej jak my. Szwagier też chycił jednego. Ale nie mam tego nagrane. Był sōm. Nie wiem, wiela. To też chyba miał z pół metra ten szczupak. No ale spod mu <laughs> przed pyskiem. Jak to się gŏdŏ, no. Spod, no. Już go miał pod nogami i pęk. No jest, słuchajcie. Piękny tym razem. Alter Schwede. Piękny okoń. Pła! Masakra. Piękny okonek. Jest cudowny. Słuchajcie, jest piękny garbus. Piękna rybka. Mega cudowno. Wpuszczamy do wody. Woo! Haha! Jeszcze raz wam pokażę. Petarda. I love you. Tschüss.
Yes! Dobra, słuchajcie, mała pauza. Idę sobie zrobić kawa. Znaczy moja już na mnie czeka ze śniadaniem. Po tym jak słońce podejdzie trochę do wierchu, pociepiemy fajnie. Jeszcze chwila i jest mega. Piękny okoń. <laughs> Cudo. Słuchajcie, nie był to jakiś gigant okoń, ale cudowny. Ten, co że chycił w Niemcach, to był petarda, no to był mój rekordowy, znaczy mój PB. Muszę sobie tatuaż zrobić tego okonia. Ale ten też był piękny. <laughs> I love you fishing, nie? Dobra, idę na ta kawa. Jest godzina 10. My już po śniadaniu i po kawie. Spróbuję trochę obciepać te miejsce. Obadomy, co będzie. Pogoda piękna. Jedziemy z tym koksem, nie? Jest okonek. Haha. Ej, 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 pójdź. Stop. Pokażę wam na tego wariota, piękny. Już go ściągam. Piękny okonek. Dawaj, garbusie, dawaj, dawaj. Super. Wraca do wody. Dzięki, szwagier, to był twój pomysł. Do wody. Polecił mi to mój szwagier Adam. Dzięki, kurde. O, jako tako laik wędkarstwa. Jakoś pomału mi to idzie. Ale jest zabawa, super. Pięknie współpracują ryby z tym twoim pomysłem. Kurde, mega. Fajny kolor. Muszę się tego nakupić, w Niemcach przetestować. Jest super. Dobra. Jeszcze pora rzutów. Obadomy, jak to sam będzie wyglądało dalej. <laughs> Jest! Bomba!
Dobra, teraz taki szybki skok do basenu na bomba i robimy dymwki. Smacznego. Jezu, jak to włoniu. No mega.